W poprzednim odcinku zagrałem cały FUT Champions najwolniejszym składem, tylko że z Lemfi. I to nie był dobry pomysł, bo żeby odpocząć po tym FUT Champions, musiałem wyjechać w góry. Ale mimo to obiecałem wam, że pokażę, czy zrobiłem te dziewięć winków. Dlatego decydujący mecz o dziewięć winków widzicie teraz. Dobra, no trzeba to wygrać, nie? Tu nie ma nawet gadania, że, że nie wygrywam. Po prostu wjeżdżam, rozjeżdżam, nie? Tak jest! Zlatan! Let's go! Zo, Pogba! Let's go! No i witajmy, powitajmy serdecznie, dziewięć winków. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Yy, no i tak, mamy dziewięć winków. Wielki sukces, tak jest! Nie, wielkim sukcesem było dokończenie tego FUT Champions. Ale jeśli lubicie takie challenge, to wbijmy pod tym odcinkiem dwa tysiące lajków i napisz w komentarzu, jakie kolejne wyzwanie, jakim składem mam zagrać kolejny FUT Champions. No a potem zobaczycie takie nagrody, jak teraz ze dziewięć winków. No i moi drodzy, poddajemy meczyk, let's go. Szósta ranga. Pierwszy raz od naprawdę, nie pamiętam kiedy, szósta ranga, ale jeden z czterech pików z FUT Champions, okej, to spoko. Po potężnych zmaganiach FUT Champions, po naprawdę najtrudniejszym FUT Champions, jaki kiedykolwiek grałem, przyszedł czas na nagrodę. Let's go. Jedziemy. Piki za dziewięć zwycięstw. Okej, jest Lacazette. osiem cztery, w sensie no to nas nie ratuje. Ale, ale jest okej, osiem cztery, ja przypominam, za dwadzieścia zero miałem tam chyba maksymalnie osiemdziesiąt dwa w jednym piku, nie? O, dobra, dobra. No mogło być lepiej, wiadomo, mogło być lepiej, ale dodatkowo jeszcze mamy też paczkę z informem, w ogóle to jest hit, że za dziewięć zwycięstw dają paczkę z informami, trzema. Dobra, jedziemy, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Hiszpania, jest. Tak jest, Pau Torresa, let's go. Jedziemy, kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Kolejne paczki dwie. To są za ikony jak coś. Jimenez, nice. Dobra, kolejna. To nie ma, nie ma znaczenia, te, te paczki to jakiś żenada. Myliłem się co do nich, myliłem się. Dobra, jedziemy. Teraz już nagrody za Champions, za dziewięć zwycięstw z najwolniejszymi zawodnikami, tylko z Lemfi. Walkout chyba, let's go. O matko. Hawaje, Hawaje, Keylor Navas, let's go. O, o, o. Ty, trzy walkouty w jednej paczce. No dobra, jestem za. Nawet spoko. No i dobra, jedziemy. Kolejna, duża paczka rzadkich zawodników. sto tysięcy paczka. sto. Wow! Yes! Let's go! Out of position. Ho! Kto to jest? Kto to jest? Mazraoui! Okej.
Okej, ile on kosztuje? dwanaście tysięcy! Zajebiście! Nice! dwanaście tysięcy, super! Ej, i trzydzieści tysięcy duplikatów, też lubię. Dobra, jedziemy. Paczka z trzema informami. dziewięć zwycięstw. Najwolniejszym składem z Lemfi. Pamiętajcie, żeby pisać w komentarzu challenge. Francja, proszę. He. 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 Ha, ha. No tak mnie to rozbawiło. Tak mnie to rozbawiło, naprawdę. Nie, no, no po prostu, no X D totalne, nie? No po prostu jest, zostałem zniszczony, zniszczony. No ale żeby wam nie pokazywać tylko nudnych nagród za dziewięć winków, to zagrałem jeszcze cały FUT Champions moim głównym składem, gdzie zrobiłem osiemnaście winków. Dlatego specjalnie dla was nagrody za osiemnaście winków i paczka osiemdziesiąt pięć plus. No i ogólnie mocny content. Cyk. Dobra, zaczniemy sobie od jeden z trzech rzadkich złotych osiemdziesiąt dwa plus. Let's go. Zacznijmy sobie od tego, co tutaj mamy. Okej, Chokonoglu. Super. I teraz widzowie, trzy piki za osiemnaście zwycięstw. Jeden z pięciu piłkarzy mistrzostw FIFA Ultimate Team. Będziemy sobie to odsłaniać. Zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj wypadnie. Zaczynamy od pika numer trzy i zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj poleci. I tak, zaczynamy sobie od środeczka. No i to będzie tak zwany marusić. Dobra, możemy pomarudzić, bo to jest marusić. Jedziemy, Lisandro teraz. To nie jest na pewno Ronaldo. Dobra, wiecie co, nie wiem, czy to jest sens odsłaniać. O, Lopez, ty. To nieźle. Ty, to niezły Lopez. O, Bellingham, okej. Tak się zamienił. Patrzcie to w ogóle, taki, takie ciekawe połączenie. Lisandro? Lopez. Okej, no i teraz zobaczmy, co się kryje pod Najmanem. Bramkarz, Henderson, okej. Jude Bellingham. To nie jest zła karta w sumie. Pick number one. Let's go. Check. No chyba jednak nie. Ty, znowu... Nie, nie. Nie gadajcie, że znowu będzie ta sama sytuacja, że zawsze będzie pod czwórką Marusi. Przecież to będzie żart jakiś. Co było pod jedynką? A, Bellingham. Dobra, sprawdźmy Bellinghama. Nie. Dobra, sprawdźmy tu. A nie! Nie, przepraszam. To był Lopez. Boże, kochany. Bouanga. O, z Kongo. Mamy pierwszego zawodnika z Kongo. I Najman. Wszystko w twojej... Palacios. Nice. Dobra, nice, spoko. To co? Teraz dziewięćdziesiąt dwa chyba by się przydało, nie? Let's go. Zobaczmy, co tutaj jest. Tu zawsze był słaby zawodnik i też się nic nie zmienia. Dobra, na początku... No dobra, Najman teraz, zobaczmy. O, bramkarz, Henderson, okej. Idziemy do przodu, jest osiemdziesiąt dwa, let's go. Fizyka dużo. Dużo fizyki. Ka o, Casemiro! osiemdziesiąt strzelania. Bouanga. Zaś Kongo.
O Jezu, Lopez. No dobra, jest każdy Mirosław. Okej, dziewięćdziesiąt. No spoko ty, nawet te piki takie... Mm, piki nie najlepsze, ale z potencjałem. Sprawdźmy to. Złota paczka na start. Dobra, paka za piętnaście. Gakpo. Nie, Bergwijn. Ej, co to za... Ej, skąd ja mam pakę za pięćdziesiąt tysięcy? Nieważne. Wow! Oh, let's go! Hiszpania! Ha! Uwielbiam Hiszpanię. Zawsze, ha, zawsze, zawsze kocham Hiszpanię. Naprawdę. Jak widzę Hiszpanię, to jedyne, o czym myślę, to jakaś naprawdę taka, wiecie, zabawa, balanga. Cudowna, naprawdę. Hiszpania to zawsze, zawsze mi jest skojarzenia. Paka za pięćdziesiąt tysięcy, niewymienna. Let's check. Lemar! O tak! Fajnie. Dobra, jedziemy. Teraz y, każda paczka to jest szansa na no bardzo duży zarobek, można powiedzieć. Mieszana paczka piłkarzy premium. Let's go. Aż takiego zarobku to się nie spodziewałem, nie? Dobra, jedziemy dalej. Złota mieszana paczka piłkarzy prime. czterech złotych tu jest. I, i ta, Suarez. Nie, Messi. Gonzalo Higuain. Dobra, złota paczka piłkarzy prime, wymienna, więc tutaj już zarabiamy pitos. Hiszpania. No tak, Marcos Llorente. A, no nie. Czas na totalne odbicie, nie? Się od dna, jeśli chodzi o te paczki. Zaczynamy od tej paczki środkowej, która patrzy między me oczy. Paczka piłkarza Team of the Week osiemdziesiąt pięć plus. Tutaj walkout jest gwarantowany. Paczka piłkarza Team of the Week osiemdziesiąt pięć plus. Wydałem na to cały mój majątek. Jest walkout. Ha! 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 <laughs> Ty chamie jeden garbaty. Matko jedyna. osiemdziesiąt sześć. Dobra, zapominamy o tym. I otwieram paczkę Ultimate. Paczka ultimatyczna. Super walkout, let's go. Wow! <laughs> Tak, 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 tak. Dwa razy Serbia i Czarnogóra. O to chodziło. W sensie Serbia. Super. Ja cię kręcę. Milinkowicz-Savic, szesnaście tysięcy. Piję wodę i otwieram ikonę. A fakty są takie, że to jest ikona naprawdę. To jest ikona naszego Road to Glory od kilku dobrych F I F, nie? I to bez kitu jest taka ikona, ikona, nie? Ja pierdolę! Widzowie! Trafiłem turę! Trafiłem turę! Co jest? Lopeza trafiłem! Co jest? No, Rabiota jeszcze, ty, no nie gadajcie. Za chwilę jeszcze trafię. Za chwilę, widzowie, jeszcze trafię Mbappe. Rozumiecie to? Za chwilę trafię Mbappe. Ale to byłby taki, taki żart. Paczka z Team of the Week Premium. Let's go. Mbappe. Patrzcie, to walkout Francja Mbappe. <laughs> Ty, już myślałem, że Gullita trafiłem, nie? No i paczka Team of the Week Premium numer dwa.
No już jest gruby odcinek, ale doszedłem do wniosku, że musimy robić jeszcze mocniejszy content, dlatego przepaliłem moje prawie wszystkie czerwone player picki za FUT Champions i zrobiłem pika osiemdziesiąt sześć plus. Rozbudowa Mistrzostw FIFA Ultimate Team Premium. Mamy tutaj jedenastu zawodników już pododa-, dodawanych. Myślę, że nie ma sensu tutaj kombinować z jakimiś innymi, ponieważ aktualnie moi zawodnicy wyglądają w taki oto sposób. Cała reszta jest Leao, jest Casemiro, jest Bellingham. Cała reszta zostaje. No i moi drodzy, przepalamy, zgłaszamy skład. Yeah! Będziemy sobie odsłaniać tą magiczną, ten magiczny pik. Jeden z trzech piłkarzy Mistrzostw FUT. Okej, mamy sytuację, gdzie mamy trzy piki. W końcu się udało. I od-, odsłaniamy. Zaczniemy sobie od lewej strony i check. Let's check this out. I tak. osiem trzy podań, siedem siedem fizyczności. To nie ma, nie ma żadnego znaczenia. dziewięćdziesiąt strzelania, czterdzieści siedem obrony. Mbappe. Czy to może być Mbappe? Chyba, albo Dembele. Ej, to może być Dembele. dziewięćdziesiąt jeden tempa. To może być Dembele. Mohamed Salah! Wow! Nice! Elegancko. Lecimy tu. Mohamed Salah. Ile kosztuje Mohamed Salah? sześćset tysięcy! O, cię kręcę, panie, ja cię kręcę. No nieźle, dobra. Dobra, jest okej, jest okej, ale ja cały czas mam nadzieję, że to nie jest koniec. Zaczynamy, teraz prawa strona. osiemdziesiąt trzy podań, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć fizyczności. No to może być Dembele. A może też nie być to. dziewięć, okej. Sane, ej, not bad. No i środkowa karta. Okej. Oj, Mount, okej. No to nie, no to ogólnie szczerze, Mohamed Salah tutaj, że tak powiem, wjeżdża, rozjeżdża. Bardzo dobry pik, bardzo go polecam. No i jest mocarny, nie? Jeszcze go nie ma na rynku, to znaczy, że możemy go nie sprzedać, <laughs> bo jest niewymienny. I zrobienie tego player picka to był dobry pomysł.